A my już na kanapach. No przyznaj, że nasz program jest...
Czarterem z kuchni na kanapę.
Dokładnie, nasz program jest niezwykle dynamiczny. Cały czas, drodzy Państwo, zmiany, zmiany, zmiany. I tak jak powiedzieliśmy, będziemy rozmawiać teraz o rynku nieruchomości. No mówiąc wprost, jest drogo. Pytanie, czy nastąpi to tąpnięcie, czy ceny na rynku nieruchomości się zmienią?
Poczekaj, poczekaj. Nastąpiło tąpnięcie.
<laughs> Nastąpiło. Zobaczymy, czy tak samo będzie na rynku nieruchomości. Naszym Państwa gościem jest pan Bogdan Czyżyk, ekspert do spraw nieruchomości. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No przede wszystkim młodzi ludzie mają ten problem. Bardzo często chcą kupić pierwsze mieszkanie, a w dużych miastach, no wydaje mi się, że kupno takiego mieszkania za gotówkę to jest powoli coś niewyobrażalnego dla nich.
To zależy. No, podsłuchiwałem Państwa tutaj, jak czekałem na to miejsce, na ten czas i wspominaliście o bajkach.
Tak.
A ja też piszę bajki, nie tylko sprzedaję nieruchomości, więc jak się kiedyś spotkamy, <laughs> będzie bajka o prowadzącym.
O, rewelacja.
Ale odpowiadając na pytanie, rzeczywiście to jest no, pewnego rodzaju trudność dzisiaj do zakupienia mieszkania z racji, no, że jesteśmy, bym powiedział, na tej zwyżce cenowej. Niektórzy mówią o bańce, niektórzy mówią, że nie ma tej bańki, są przeróżne opinie. Moim zdaniem jest drogo. Ale nawet biorąc pod uwagę nasze życie, nasz czasookres, nic nie jest cenniejsze niż spełnianie marzeń. Nawet jeżeli będziemy czekali na zniżkę cen, która kiedyś na pewno nastąpi. Tylko pytanie, czy ta korekta będzie rzeczywiście minimalna, czy ona... Ja tąpnięcia takiego, jak pokazałeś, nie przewiduję. Może za ileś lat, jeżeli rzeczywiście czynniki będą temu sprzyjające i będzie jakiś tam krach w gospodarce, nawet nie tylko naszej narodowej, ale czego nikomu nie życzę, ale światowej i pewne skutki tego odczujemy. Natomiast ja przewiduję korektę bardziej minimalną, więc pytanie, czy czekać na to ileś tam miesięcy bądź nawet lat, czy, nie wiem, rodzi mi się dziecko, zmieniam swoje plany życiowe, czy spełniać marzenia, tak? Podjąć tę rękawicę.
Ale musi pan przyznać, że kredyty są również wysoko oprocentowane aktualnie.
Właśnie. I czy to jest marzenie, czy to jest pułapka, w którą możemy się wpiąć i stajemy się niewolnikami kredytu?
Czy to jest tak na...
Kredyt zawsze jest pułapką. Mhm.
Aha.
No jest to obciążenie.
Bardzo optymistyczne na taki poranek. Bardzo optymistyczne.
No dobrze, to może jeszcze porozmawiajmy konkretnie o cenach. Jak to wygląda w dużych miastach typu Wrocław, Warszawa, Trójmiasto, a jak w nieco mniejszych miejscowościach. Jak to aktualnie wygląda cenowo na rynku?
Aktualnie miesiąc do miesiąca, niestety, no ale były podwyżki w niektórych miastach. Bodajże Warszawa, mieliśmy tutaj zwyżkę około 0,5%, Trójmiasto przebiło nawet bodajże 2%.
Ale były też spadki. Kielce, Katowice, Kraków z Poznaniem, więc tutaj ceny spadły, Rzeszów się ustabilizował.
Średnia cena za metr w Warszawie?
W Warszawie no pod osiemnastkę.
Ale Trójmiasto chyba goni.
18 tysięcy.
Też goni, ale drodzy Państwo, pamiętajmy, że to są ceny uśrednione i z różnych rynków, czyli z rynku tego basic, z rynku o podwyższonej wartości i z rynku premium.
Mhm.
Tak? Więc czasami ja jestem za taką analizą rynku, która będzie brała pod uwagę segmentację tego rynku. Tak? Inaczej wygląda układ sił w mieszkaniach do miliona, inaczej do dwóch i w górę.
Mhm. Obserwuję rynek nieruchomości od wielu, wielu lat i patrzę na jedną taką strukturę, która jest dosyć istotna, jeżeli chodzi o Polskę i wyróżnia nas. Polacy są właścicielami w dużej mierze.
Tak jest.
To prawda.
W krajach zachodnich, w których bywałem, większość młodych ludzi po prostu wynajmuje, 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 bardzo długo wynajmuje, a czasami do końca życia wynajmuje.
Ale właśnie nie tylko młodych, Karol, właśnie to co mówisz.
I teraz zauważyłem w obecnej polityce globalnej pewne niebezpieczeństwo dla nas.
Mhm.
A mianowicie przy zabawie Zielonym Ładem, przy wyłączaniu kominków, przy tym, że w tej chwili jest takie prawo, że jeżeli budujesz dom i są media, państwo już zmusza cię do gazu, który jest położony. I za chwilę ktoś może dyktować cenę tego gazu i ty możesz wybudować sobie dom powolutku. Załóżmy, to nie jest mieszkanie, tylko dom. Budujesz powolutku i łapiesz się na taką pułapkę, że nie stać cię na utrzymanie tego.
Może tak być.
I to jest to niebezpieczeństwo. Uważam, że gdzieś powinna być taka regulacja prawna dotycząca tego wszystkiego, żebyśmy my jednak tą strukturę własności, tą proporcję własności do najmu jednak posiadali po prostu.
Mamy prawo i do jednego, i do drugiego, ale tutaj poruszył Pan ważną kwestię. Ważne, żebyśmy mieli też możliwość dywersyfikacji źródeł utrzymania, chociażby domu, tak?
Dokładnie.
Żeby nas nie tylko zmuszano na przykład do tego gazu, który będzie za taką i taką cenę, ale miejmy prawo do kominka, miejmy prawo do czegoś innego, do alternatywnych źródeł.
No, ale takiego prawa już nie mamy, a wkrótce, tak jak powiedział Karol, no wiele osób na przykład przerabia swoje domy, przerabia to ogrzewanie na gazowe, a okazuje się, że nie wiem, po 2030 roku już będzie musiało znów zmieniać tę formę ogrzewania.
Zgadza się, ale bądźmy też otwarci, bo na pewno będą jeszcze inne wymyślone alternatywne źródła utrzymania tego domu, czy ogrzania, czy pewnych nowinek technicznych.
Tak, ale zmiana zawsze kosztuje.
Zgadza się.
No właśnie, bo kto dyktuje tak naprawdę te ceny? W jaki sposób mówimy dzisiaj, jest drogo? Jest drogo, bo.
Bo cena poszła w górę,
Ale dlaczego?
Ale dlaczego poszła?
bo się rynek nie ustabilizował. Już dawno powinien się ustabilizować. Po tym kredycie dwuprocentowym ja, żebyście Państwo też mnie dobrze zrozumieli, ja nie jestem przeciwnikiem tegoż kredytu, dlatego że on pobudził pokowidową gospodarkę mieszkaniową.
No to słyszymy. Tak.
Ale ten program chyba już się zakończył.
Zakończył się wtedy w grudniu i rynek się powinien wyzerować. Tak? Nie wyzerował się, dlatego że no, inni oczekiwali na ten kredyt obiecany 0%, którego Trudno powiedzieć, czy będzie, czy nie będzie, tak? No niech przedstawiciele odpowiednich instytucji się wypowiedzą w tym temacie. I gdyby się wyzerował, nie mielibyśmy pewnie tego problemu. Już byśmy byli na delikatnej zniżce. No ale że wszyscy czekali na tym, dlatego ta cena się utrzymała, a nawet poszła do góry.
Karol poruszył też istotną kwestię tego, jak to wygląda na Zachodzie i rzeczywiście tam głównie mieszkania się wynajmuje. Zatem czy my również zmierzamy w tym kierunku? Czy to jest jakiś ogólnoeuropejski, ogólnoświatowy trend i my również w tym kierunku zmierzamy? Czy jednak Polacy chcą mieć własność?
Polacy chcą mieć własność, natomiast problem dotyczy, ja to tak rozumiem, młodszego pokolenia. Czy oni pójdą zgodnie z tym trendem, że możemy sobie pracować gdzie chcemy, ale to też zauważmy Państwo, dotyczy nie wszystkich zawodów. Poszczególne zawody są takie zlokalizowane, że musimy mieć tą własność, musimy mieć jakiś status loci, a nie tylko być raz na Cyprze, raz we Włoszech, raz w Hiszpanii i tak dalej. W pewnym momencie też wieku, no, którego sam przykładem jestem, no, oczekujemy stabilizacji i najem nie będzie nam sprzyjał, więc moim zdaniem młode pokolenie też będzie dążyło do tego, żeby mieć coś swojego.
Mhm.
A czy warto i czy opłaca się, nie wiem, pracując w Warszawie, budować się 40-30 kilometrów od Warszawy, tam gdzie jest tańszy grunt, opłaca się.
Opłaca się, zawsze. Mhm.
A dlaczego się opłaca?
Dlatego, że ekonomicznie jesteśmy do przodu. Dwa, mamy czystsze powietrze, bo nie oszukujmy się, żyjemy w Warszawie, w wielkim mieście, gdzie to wszystko się tam kumuluje. Może pewną niewygodą będzie dojazd, ale jeżeli ulokujemy się gdzieś blisko obwodnicy, czy też blisko SKM-ek i będziemy mieli ten problem do 30-40 minut dojazdu, to uważam, że jest to bardzo opłacalne.
No właśnie, to jest zawsze ta druga strona medalu. To jeszcze pytanie o wynajem, bo tutaj cały czas rozmawialiśmy na temat kupna, sprzedaży. Jak wygląda kwestia wynajmu? Mówiąc wprost, czy również jest drogo, czy również te ceny poszybowały w górę?
Ceny w tym roku troszeczkę spadły na wynajmie.
Coś dobrego.
Zgadza się. Rynek jest też nasycony. Część obywateli Ukrainy odpłynęło, więc nie było windowania tej ceny.
Mhm.
Jest w miarę stabilnie.
Rozumiem. No dobrze, no to skoro pan pisze bajki, zna się na nieruchomościach, jaki jest morał tej bajki o nieruchomościach <laughs> na ten czas?
Tanio już było.
Żyli długo i szczęśliwie w pięknym, wybudowanym domu.
<laughs>
Szanowni Państwo, żyjcie długo i szczęśliwie i dbajcie o swoją własność.
Oj, zdecydowanie, zdecydowanie tego Państwu życzymy, żeby każdego było stać na taką nieruchomość.
Dziękujemy bardzo. I tak, i przede wszystkim, żeby ceny tym, czym ogrzewamy i z czego korzystamy, mówię tutaj o prądzie, były niższe.
Mhm.
Tego Państwu życzymy z całego serca.